No jest pierwszy. Normalnie szykuje nam się angielski frysztik.
Oj.
Wow. Wow, wow, wow. No i tak można dzionek zaczynać. Herbatka z miodkiem, boczuś jajeczko sadzone, imbirem i cytryną, no i petardziuni.
Imbirem i cytryną dodaj.
Co ty wyczułeś, że był angielski breakfast? <laughs> Żarcie teraz dla ciebie, że ty jesteś komanda z pierwszej kategorii, nie? Ja pitole, no już, ogon w górę. No jest, dobra. O, siemano. Siemandero, czarne kciuki. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Witam wszystkich stałych widzów. Witam wszystkich nowych widzów. Nowych zapraszam do subskrybowania kanału, bo naprawdę warto. Słuchajcie, <laughs> jeżdżę sobie od godziny, bo jak ktoś nie ma w głowie, ten musi bak paliwa wyjeździć. Masakra, nie? Pojechałem, mówię, zbieram się, jadę. Przestało, przestało padać. No, pojechałem. Tyrym, pomysłowy Dobromir się włącza. Adrian, z czym ty jedziesz, kurwa? Kamerę wziąłeś, a gdzie reszta, nie? <laughs> Takie parcie na szkło chyba. <laughs> Żart, kochani, oczywiście ruszam w teren, bo no nie idzie wysiedzieć, a już od paru dni tak leje. I dzisiaj mamy, w tym momencie się zrobiło takie małe okienko pogodowe. Także fajnie będzie wyskoczyć, chociaż na chwilę połazić. Nawet jakby było na pusto, to ja i tak będę przeszczęśliwy, bo wreszcie ruszyłem się z domu. A w domu to tylko można depresji dostać w taką pogodę. Zapraszam was wszystkich serdecznie na seans. Już nie przedłużam. Miłego oglądania. Polska złota jesień nam się szykuje. Wypad do lasu. Dzisiaj trochę się nagórkujemy, bo górki jak zawsze są fajne, a dawno nie było chodzone, także ciśnienie jest. To co? Akcja.
No i gitara. Lecimy. Stałe sześćdziesiąt trzy. Ja już to wykopałem. Widzę monetkę prawdopodobnie. To jest pierwsza moneta po siedemnastu polmosach. Piątka Adolfinio. Pięć fenoli adolfowych. Nawet nie będę go wrzucał tutaj wam na jakieś zbliżenia, bo to nie ma sensu. Każdy wie, jak piąteczka adolfowa wygląda. No i pierwsza monetka. A co to jest? Wygląda jak zlepek jakiś. To wygląda mi jak zlepek. Jakby była moneta. Myślałem, że to polmos. Takie dziwne, dziwne bicie to miało. Chyba że to nie są monety. Chyba że to jest polmos faktycznie. Co? Aha. Dobra, Adrian, zlepka ci się zachciało. <laughs> Adrian, zlepka ci się zachciało. Zwykły polmos. Teraz nie wiem, czy dobrze myślę, ale chyba, chyba zapalniaczka. Chyba jest jakieś fajne. Może nie Zippo. Tak, to jest zapalniczka. Chyba jeszcze sygnowana, co? Co to będzie? Tu piasek. Tam ma jakieś sygnaturki. Zaraz zobaczymy, co to jest. Tak mi się wydaje. Co? A może i nie. Nie wiem. Wrzucę wam to do identyfikacji, tak? Tutaj widać jakieś napisy, to zaraz zobaczymy. No jest, leży. Fuh, ale jestem zmachany. Co to będzie leżeć? <laughs> Kurde. Dwa złote z P R L-u. Dwa złocisze z P R L-u. Masakiera. Chociaż rocznik dojrze. sześćdziesiąty trzeci, osiemdziesiąty trzeci. Tak? Nie, no poczekajcie sekundę. Zaraz to zobaczymy razem sobie na ekranie. Nie będziemy tutaj jakiegoś przekrętu robić. Tylko rocznik. Cyk fotka. Cyk fotka. osiemdziesiąty trzeci. Tak jak mówiłem. Pozdrowionka dla wszystkich osiem trzy.
Powiem wam, muszę sobie zrobić małą stacyjkę na żółteneska. Bo górki górkami, ale lipcopad to jest naprawdę tak przepiękny. Temperatura, wiecie, no to jest jedenaście dwanaście stopni, żeby nie ten deszcz, to by naprawdę była super pogoda. Dlatego cały spocony, muszę sobie chwilę odsapnąć. I za chwilę ruszamy dalej na te góry. No i ja już po taktycznej stacji, ale na szczęście nie zachowałem się jak typowy Ludwiczek. <laughs> Pozdro Ludwiczku, bo zaraz obok była kolejna i to będzie też dwójeczka. Tak jest, to jest też dwa ziko. Także kochani, nie bądźcie Ludwiczkami, przemiatajcie po sobie dołki, bo zawsze może trafić się narciarz. <laughs> I mówię, że trafił się narciarz. To jest kolejny. I to jest Ziko osiem sześć. Ziko osiem sześć. <laughs> Ja mówię, może się trafić narciarz. No jeszcze coś będzie. Dobra. Wykopię to wszystko, nie będę wam nagrywał depozytu P R L-u. Ale mi się trafiło. <laughs> Naprawdę mi się trafiło. Chyba ta taktyczna stacja to no była wskazana po to, że po stacji zawsze się odmienia. Kochani, zawsze się odmienia. <laughs> Patrzcie na to. Jest depozyt? Jest depozyt. Ale jaki? Dwie dwójki i sześć jedynek. Sześć złotóweczek. Kurde. Roczniki, nie wiem, nie będę patrzał, no ale są złotówki. Jest piękny depozycik monet z P R L. No i to jest petarda, nie? <laughs> Dlatego warto zawsze po sobie przemieść, no. Co, Versace? Lecimy dalej, nie? No dobra, nie będę już taki. Nie będę już taki, także pozdrawiam osiemdziesiąte piąte roczniki. Pozdrawiam wszystkich Antoniów Piętkiewiczów, czterdzieste dziewiąte, siedemdziesiąte piąte, osiemdziesiąte szóste, osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty drugi, moją małżowinkę Urszulkę i osiemdziesiąty szósty jeszcze raz, taki depozycik. Ale strzał, patrzcie jaki strzał. <laughs> Tylko odgarnąłem liście. Ale numer. <laughs> Już wyciągam kamerkę. O, się zblokowała. Patrzcie, co tu leży. <laughs> Clasico. El Clasico. <laughs> Jaki numer. Taka Nokia w liściach na samym wierzchu. Tutaj puszeczka oczywiście dziesięć i pół. A tu jest cała piękna Nokia. Cała piękna Nokia.
I jeszcze węża, wąż leci. Czekajcie, bo zaraz mnie zje. Dobra, cyk, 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 kurde. I jeszcze węża sobie zagra. Petardziunia. <laughs> To jest dobre, co? Taki telefon znaleźć. No mistrzostwo świata. Goodness. Teraz się nie zrobiło fajnie. Kurde. O ja pierdzielę. Jaka masakra. O kurde, gdzie ja tu się wdałem? Przecież ja buty zgubię za... Ja pierdzielę. Wyrywam stąd. Masakra. Ja pierdzielę. Nie. O, tam już ktoś wyskoczył z butów. Nie, nie, ja muszę stąd wyjść. To jest... Ale grzęzawisko. Ja pierdzielę. Uff. Nie, katastrofa. Patrzcie na moje buty. Jest moniak. Tu z dziurki mamy. Dycha. Dyszka Adolfowa. Dyszka z wiatraczkiem. No to mamy drugiego fenolka. Och, cieszę się, że jest fenolek, a nie, że to wypad będzie na P R L. Także drugi fenolek jest petardziunia. Tu dyszka wyskakuje. A tu kolejny dołek i mamy kolejną monetkę. Gdzie ja ją tu położyłem? No kurka wodna. Ardiano. Dobra, widzę. Tu ona jest. Tu ona jest i mamy jedyneczkę, kaszubską boratynkę. Kaszubską boratynkę, jedynka Adolfinio. <laughs> I już jest teraz totalnie. Totalnie, że bez fenola nie wracam. Ale mam tego kciuka czarnego. <laughs> I życzę wam wszystkich takich samych czarnych kciuków. Tyle znajdek, co ja dzisiaj mam. Fakt faktem nie jest to może jakaś revelation, nie? Ale cieszą, każde znajdki cieszą, bo po to przychodzimy, żeby sobie pochodzić i żeby właśnie tą chiquitę tego banana na pysku dostać. Dobra, ja jeszcze tutaj ogarynam, może jeszcze coś wyjdzie. Mówiłem, że wyjdzie, mówiłem, że wyjdzie. To już zasypane. I kolejna kaszubska boratynka. Czyli tutaj Jens Weisflog musiał sobie robić kucando, kurde, ale piękna jedyneczka. Słońce nawet wyszło, no super. Cały czas ta sama skarpa. Zobaczymy, co to będzie. Tak to jest, jak się kopie na skarpach. I teraz zobaczcie, jaki rzut. Muszę zejść. <laughs> To jest numer dopiero, bo w tej, w tej grudce.
<laughs> Grudka, która mi spadła na dół. Cosik tu w niej się ukrywa. Tylko co? Tylko co? No ale jak już zszedłem, to z ciekawości. No i fajnie, z ciekawości, jak tu nic nie ma, jo? To co tu piszczało? I co tu piszczało? <laughs> Kurde. Piszczało. <laughs> No i patrzcie. I piszczało. I co piszczało? Jedynka, kolejna. To jest jedynka. Kolejna jedynka Adolfinio. Ja pierdzielę. <laughs> Jaki numer. A co to teraz? Wyrwany? Nie, przecież on jest... Ja pierdzielę. Wiatr go przewrócił? Zobaczymy na żywo, czy zdrowy, czy nie. Jak będzie zdrowiutki, taki prawdziunek, to aż żal go nie wziąć. No zobaczcie. Ale jakiś normalnie wiatrem przewrócony chyba. Ale jaki piękny. Ojejku, biorę go na chatę. Cyk, jutro znowu jajecznica. <laughs> Powiecie, ten to jest jajeczny facet albo jajcarski. Jeszcze troszkę przekroję, zobaczę faktycznie, czy nie jest. Nie, no patrzcie, zdrowiutki cały. Tyle lasu przeszedłem, ani jednego grzyba nie widziałem. A tu patrzcie, jak się trafi, to normalnie jak ślepej kurze ziarno. Jeden, ale za to jaki prawdziunek, no. Szczęściarz Adi? Nie inaczej. Szczęściarz Adi. I Wersunia. Jest dołek. Jest skarpa. Jest moneta. Tylko ta moneta to jest kolejne dwa ziko. Kolejne dwa ziko. Rocznika nie dam rady przeczytać, ale ja tu teraz już idę na totalnym ekstremie, nie? Tam w dół, tam w dół się spuszczam. Takim kurde spadem. No ale to nic, wiecie. Takie miejsca <laughs> najlepiej przechodzić. Gdzie mamy nadzieję, że jeszcze nikt nie chodził, nie? Ale to nie u nas, to nie u nas. <laughs> Powiem wam, że taki <laughs> ekstrem tu schodzić to jest naprawdę, o kurde, mistrzostwo świata. No ale te skarpy mogą dać. Już nie raz dały, także warto sobie poskarpować troszkę, nie? Pewnie, że tak. Skarpa to skarpa. O kurde, nie, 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 Adrian, ostrożnie. Dobra.
Koniec tego dobrego. Pochodzone, połażone i ja pierdzielę, weź tu teraz stąd zejdź w dół, to jest masakra. Muszę naprawdę uważać, żeby nie spaść gdzieś z tego zbocza. Ale co? Banan był, fantów nakopane, dosyć fajnie. Powiecie, a tam fajnie, kura, P R L i nakopał telefon, znalazł zwykłych fenoli i się cieszy. Ja się z tego cieszę, a kto nie potrafi się z tego cieszyć, to jego problem. Naprawdę ja mam mega fajną radochę, bo uważam ten wypad za fajny. A za chwilę ta moja radocha się skończy, bo <laughs> będzie bardziej nieprzyjemna część tego wypadu. To jest właśnie ta mniej przyjemna część tego wypadu. Gdzie tu trzeba kurę bulić, płakać i bulić, niestety tak to wygląda. Kurde, ja wam powiem, to jest większy obżarciuch ode mnie. <laughs> A ty co, już tęsknisz? Już ty wygłodniałeś? <laughs> O, chyba po frisztiku drzemka była, co? Ty wygłodniałeś czy co? Obiadek. Obiadek za ten ogonek w górę, za te dobre wróżby dzisiejsze, Stefanku, już ci sypię. A mi też. Starczy na dzisiaj. Wypad jeszcze raz powtarzam. Jak dla mnie mega petardinio. Fajnie się ubawiłem, uśmiałem. Wam, jak filmik się podoba, to nie pozostaje nic innego, jak dać czarnego kciuka dla tych wszystkich, którzy nie subskrybują, włączyć subskrypcję, włączyć dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Obiadu już wam nie będę pokazywał, wystarczy, że sadzone wleciały na początku, nie? <laughs> Nie będę aż was tak drażnił waszych żołądków, nie? Widzimy się na następnym filmie. Nara i dozo ekipa. Trzymajcie się.